Siemano, witam was we vlogu znowu. Profilowe nowe i baner, polecam. Btwin. Ej, powiem wam, że zdycham po tej glebie ostatniej, w sensie gleba była, tak, w ostatnim odcinku. Jest masakra po niej. Ale wyprostowałem se koła wczoraj też, nie nagrałem tego. Z przodu jest proste w miarę, z tyłu jeszcze jest. Także bicie jest w dwóch miejscach jeszcze. Będzie łatwe do wyeliminowania, ale dobra, ja jestem ten. Przed wyjazdem muszę zobaczyć, czy na pewno mi btwin gdzieś nie pękł, bo to nigdy nie wiadomo po tej glebie. No nie wygląda to najlepiej. Czekanie na Popeja pod gliną, kurde. Dziad miał być już dawno, kurde. <laughs> Dartmura robił. I mi powiedział dopiero jak tu wstałem, nie? Jedzie dziad. Jedzie Popej. Dzień dobry.
Dobra, Oral, czy Szymon jest nagrywany. Kopię z redutą stunterów. Na tym forcie. Tu już wykopaliśmy jedną górkę, wyrównaliśmy. Bagno. No zapierdalam tej łabarcie, ładne. Będzie wszystko równe. No i tak.
Profesjonalna robota. Najazd zrobiony. Na kanapę. No. Dzisiaj chyba nic nie będziemy skakać, bo jest warun do dupy. Ale o, tak wygląda najazd. Myślę, że jest git, dobra. No, polecam. Co powiesz o reducie stunterów? Deszcz nas złapał, rozumiecie to? Taka dobra pogoda była i co? I deszcz. Teraz coś tu widzę, trochę się uspokaja, ale strasznie nieprzyjemnie jest, no. Taka pogoda jak ostatnio była, byłaby dobrze. A jeszcze jakiś kutas z Porsche je... Witam w norze Audiofila znowu.
Pod domem stoi taki bus, ej. Weź ty typie lepiej popatrz, łe. Kiedyś też nie miałem nic, ej. Weź ty typie lepiej popatrz, łe. Kiedyś też nie miałem nic, ej. Nie miałem nic, ej. Nie miałem nic, a pomimo tego robiłem, co trzeba, by wejść na ten szczyt. Pierdolę stery, nie trzeba się liczyć. Między na głowie swój film. Zamulasz mnie, jakbym zażywał lean.
Patrz, patrz.
Gruby? Czy to ty?
Widzisz gruby?
Co tu się dzieje?
Nie masz strach. No. Lewą z przodu grywasz?
No i co, gruby, poleciałeś?
Siema.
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 Dobra, widać.